Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Oto na skraju dróg stanął niewidomy człowiek. Nie wiedział, którędy iść. Usłyszał, że ktoś się zbliża. Zaprowadź mnie do sąsiedniej miejscowości, zawołał błagalnie. Jak cię zaprowadzę, odpowiada nieznajomy, jestem kaleką, ledwie nogi ciągnę. Mam pomysł, rzekł niewidomy, wezmę cię na barana. Niech moje nogi staną się twoimi nogami, a twoje oczy moimi oczami. I powędrowali razem. Tak jest w tej historii, tak jest w życiu. Jedni potrzebują drugich, biedni bogatych, a bogaci biednych, chorzy zdrowych, a zdrowi chorych, świeccy księży, a księża świeckich. Mówiąc terminologią piłkarską, bramkarz potrzebuje obrońców, obrońcy napas- napastników, lewoskrzydłowy prawoskrzydłowego i odwrotnie. Gramy do jednej bramki, a raczej do bramy Królestwa Niebieskiego. Ostatni dzień naszych rekolekcji, w której szukamy uzdrowienia. Uzdrowienia przez Słowo, które wybrzmiewa z tej ambony i przez święte sakramenty, te szczepionki, które przyjmujemy codziennie w konfesjonale i przy ołtarzu. Jedną z największych chorób współczesności jest choroba na samotność. Nikt nie chce być samotny. Adamowi Pan Bóg stworzył Ewę. Człowiek jest stworzony do wspólnoty, potrzebuje innych ludzi. Merton przypomni, że nikt nie jest samotną wyspą. Samotność nie jest przyjemna. Doświadczają tego nie tylko wdowy czy wdowcy, którzy utracili swoją drugą połowę i muszą żyć w czterech pustych ścianach. Dlatego człowiek podejmuje wiele wysiłków, by nie wpaść w głęboką studnię samotności, by być z niej uzdrowionym. Oto dziecko płaczem wzywa kogoś z obecnych, by się nim zainteresowało, by nie było samotne. Chory w szpitalnej izolatce naciska dzwonek i wzywa pielęgniarkę, choć w aktualnej chwili nie potrzebował pomocy, ale nie chciał być sam. Kobieta dba o wygląd, chodzi do kosmetyczki, do fryzjera, kupuje nowe ciuchy, bo chce być atrakcyjna, chce, by się nią zainteresowano.
Lęk przed samotnością bywa tak wielki, że wielu ludzi sięga po niedozwolone środki, byle tylko przed samotnością uciec. Jakże często ów lęk decyduje o błędnych decyzjach, wyborze niebezpiecznego towarzystwa, zawieraniu niefortunnych znajomości. Wiem, że samotność jest tak trudna, że nawet korzystanie z mediów społecznościowych czy telefonów stanowi jedynie niewielką ulgę. Ci, którzy z samotnością przegrywają, czasami trafiają do zakładów pomocy psychiczno-psychiatrycznej albo nawet za kratki więzienia. Jak zatem wygrać trudną samotność? Najlepszą receptą jest to, aby zbudować sobie dom, albo by pozwolić innym ten dom zbudować, bo ludzie bezdomni są nieszczęśliwi. Lekarstwem na samotność jest dom. Dlatego gdy tworzymy różne instytucje, nazywamy je domem. Dom samotnej starości, dom dziecka, dom samotnej matki. Nawet Pan Jezus, kiedy mówił o szczęściu nieba, nazwał niebo domem. Kto doświadczył dobrego domu na tej ziemi, wie, jakim szczęściem może być dom niebieski. Czym jest zatem dom? To rzeczywistość o wiele bogatsza niż mieszkanie. Można mieć piękną willę, apartament w bloku, a nie mieć domu. Zmartwiony, ścięty z nóg mężczyzna, od którego po pięciu latach małżeństwa odchodzi do innego, żona z dzieckiem powiada, zostawiła to drogie meble, to mieszkanie, ale tu już nikt na mnie nie czeka, nie mam do kogo wracać, ja już nie mam domu. To święta prawda, dom jest miejscem, gdzie jeden na drugiego czeka. Czeka mąż na żonę, a żona na męża, brat na siostrę, babcia na wnuczkę. Czeka z wodą zagotowaną na herbatę, z ciepłym obiadem, z chwilą czasu, by zapytać, jak ci minął dzień i wysłuchać drugiego człowieka. Jak nikt na nas w domu nie czeka, to sami zacznijmy czekać, a uzdrowimy atmosferę w domu, bo inni zarażą się naszym przykładem.
Dom to także miejsce, gdzie człowiek może być sobą. Jak wychodzimy na zewnątrz, dbamy o pewne formy, nie ujawniamy tajemnic, ukrywamy również słabości, nie pokazujemy łez nadzwyczajnej radości, a w domu mogę być sobą, bo ludzie, którzy tworzą dom, przyjmą mnie takiego, jakim jestem. Domkiem to nie mury, to serca żywe i kochające. Ale nie ma na tej ziemi idealnych domów, bo człowiek jest grzesznikiem nawracającym się. Jest w nas miłość, ale odkrywamy w sobie pokłady egoizmu. Jesteśmy hojni, potrafimy się podzielić, ale też znajdujemy skorupy chciwości. Jest w nas pokora, ale nieraz łapiemy się na pysze. I ponieważ każdy jest taki sam, dlatego to wszystko wnosimy do domu. I życie mieszkańców domu składa się z chwil lepszych i gorszych, z chwil nieporozumień i z chwil pojednań, z chwil smutnych i radosnych, ale to są domy zbudowane na miarę człowieka. Co zrobić, by uzdrawiać relacje w rodzinnych domach? Najpierw odkryć wartość każdego człowieka w tej rodzinie. Rodziny sobie nikt nie wybiera. Nie wybieramy sobie mamy, taty, brata czy siostry. Dziecka też sobie nie wybieramy. To wszystko jest darem Pana Boga. Nieraz żartobliwie mówimy, że z rodziną to się najlepiej wychodzi na zdjęciu, ale nie tylko na zdjęciu, bo kiedy nam jest trudno, kiedy potrzebujemy pomocy, to na kogo najpierw możemy liczyć? Na obcych? Niekoniecznie. Na rodzinę. Rodzina zaspokaja tą potrzebę wspólnoty we wszystkich wymiarach, także w wymiarze, wymiarze ciała. Ktoś mądrze napisał, jeśli poślubisz tylko ciało, szybko je poznasz i ci się znudzi. Jeśli poślubisz tylko serce, zgłębisz je i zapragniesz innego. Jeśli poślubisz człowieka, to wtedy twoja miłość będzie wieczna. Poślubiamy człowieka na dziś i na jutro, na dobre i na złe. Dziś to przystojny facet, bystry, inteligentny, cały Pruszków go zazdrości, ale za pięćdziesiąt lat To może być uparty grubasek, niedołężny i moczu nie będzie utrzymywał, ale to będzie mój mąż. Dzisiaj ślubuję Agnieszce. To wyjątkowa osobowość. Wszyscy jej zazdroszczą. Piękna, inteligentna, urodziwa, zaradna, do rany przyłóż. Ale za sześćdziesiąt lat to może być uparta, przygłucha staruszka na wózku inwalidzkim. Ale to jest moja żona, jej ślubowałem. Kiedyś na ulicy pewien chłopczyk niósł na barana drugiego chłopca. Tamten był starszy, ciężki, miał skaleczone kolano, męczył się przy tym i zapytano go, ten, którego niesiesz, musi być bardzo ciężki. On odpowiada, nie, proszę pana, on nie jest ciężki. On jest moim bratem. I tak może być w rodzinie. Mogą być trudności, ale ktoś powie, nie, on nie jest ciężki. On jest moim mężem, bo to jest moja żona, moje dziecko, moja matka, mój dom. Kto kocha, ten pokocha to, co kocha i będzie o to walczył. W odnowie domu przede wszystkim potrzeba Bożej pomocy. Bez Boga ani do proga. A psalmista doda, jeśli Pan domu nie zbuduje, na próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą. Jest zasadnicza różnica między ślubem kościelnym a kontraktem cywilnym. Do Urzędu Stanu Cywilnego w Pruszkowie wchodzą dwie osoby i dwie wychodzą. A do kościoła Świętego Kazimierza w Pruszkowie do ołtarza podchodzą dwie osoby, odchodzą trzy. Ta trzecia to Pan Jezus. On jest zaproszony do tego małżeństwa. Przy nim asystuje. Potem zapraszamy go na przyjęcie weselne, jeśli nie ma pandemii. Ale trzeba go zapraszać nieustannie. On może, powinien być najważniejszy. Z nim rozmawiamy razem i osobno. Z nim podejmujemy decyzje. Najważniejszą drogą jest niedzielna droga do Kościoła. A jeśli przychodzą kryzysy, trudności, nieporozumienia, to trzeba przyjść razem, uklęknąć tam, gdzie się ślubowało i powiedzieć: Jezu, Odnów tą miłość, którą mieliśmy do siebie w dniu ślubu, którą skleiłeś nasze serca, bo widzisz, że teraz jest trudno i wszystko się wydaje sypać. Jestem przekonany, że jakby obydwu stronom zależało, to Pan Jezus ocaliłby niejedno takie kryzysujące małżeństwo. W katolickim domu spotykamy się przy stole. To nie są bary szybkiej obsługi. Trzeba usiąść, porozmawiać, posłuchać innych i przynieść coś na deser. Nie myślę tu o budyniu czy galaretce, ale może to będzie refleksja po oglądniętym filmie, przeczytanej książce, komentarz po wczorajszym meczu, jakiś dobry żart, przykład z rekolekcji. Jak każdy coś takiego przyniesie, to na Wielkanoc możemy wiele godzin spędzać przy stole, karmiąc nie tylko swój żołądek, ale swojego ducha. W domu używamy często tych czterech słów: przepraszam, proszę, dziękuję i kocham. Jak jesteśmy nerwowi, to trzeba się wycofywać, bo wtedy pogorszymy stan zdrowia domu. Pewien choleryk, jak w nim wrzało, wychodził na podwórko, brał siekierę i rąbał drzewo. I tak rąbał, że było słychać w całej okolicy, ale jak się wyrąbał, to wracał i na spokojnie załatwiał trudne kwestie. Mądry człowiek nie poranił żony i dzieci. Emocje nie są dobrym doradcą. I wreszcie rodzina to dzieci. Jakaż to łaska usłyszeć od kogoś słowo mamo, tato, bycia rodzicem. czterdzieści procent małżeństw cierpi z powodu bezdzietności. Wielu noworodków ginie zaraz po urodzeniu. Ileż jest poronień. Łaska bycia ojcem, matką to łaska nad łaskami. Czasami mówi się, że dziecko to trudność, że kosztuje, trzeba przerwać karierę, poświęcić się.
Ale ani sława, ani kariera, ani te worki dolarów się do nas nie uśmiechną, nie przytulą, nie pokochają, bo nie mają serca. Uczyni to zawsze dziecko. Dziecko wychowujemy przez przykład. Trzeba pokazać jemu samemu drogę do kościoła, pierwszemu klęknąć przy konfesjonale, wraz z dzieckiem modlić się w domu na kolanach, słowa uczą, a przykłady pociągają. Wychowujmy je zawsze mądrą miłością, czyli taką, która stawia wymagania, bo widzi przyszłość tego człowieka. Mama, która sprząta pokój dorastającej córki, robi jej krzywdę, bo dziewczynie rosną dwie lewe ręce, nie chce się jej i będzie nieprzygotowana do życia. Nauczyciel, który nie wymaga, nigdy nie nauczy uczniów angielskiego. Może będzie dobrym kumplem, ale kiepskim nauczycielem, który bardziej myśli o sobie niż o umiejętnościach uczniów. Kiedy mówię o tym domu, ktoś pewnie powie: księże, to nie dla mnie to kazanie, ja nie mam domu, jestem samotny, samotna. Jak ja mam być uleczony z tej trudnej rzeczywistości? Ewangelia mówi wprost, jeśli nikt nie wybudował domu dla ciebie, ty go wybuduj dla innych. Zamień swoje serce w dom, zaproś do niego Chrystusa. Odkryj go w swoich czterech pustych ścianach i otwórz to serce dla drugich, bo dom to chleb połamany z głodnym, to ciepły piec, przy którym można się ogrzać, to kawałek chleba, to drzwi otwarte i gościnne, to serca akceptujące drugiego człowieka. Żyć życiem innych to droga do wygrania trudnej samotności. Ale w tej samotności Pan Bóg nam daje przyjaciół. Pan Jezus, kiedy samotnie przebywał na pustyni przez czterdzieści dni, miał przyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Widzialni to zwierzęta, Było tam trochę zwierząt, tak napisał ewangelista. Cóż to za zwierzęta? Zauważmy, że zwierzęta towarzyszyły Panu Jezusowi od początku. Przy narodzeniu w Betlejem użyczyły Mu swej stajni. One oddały Mu pierwszy pokłon. Mędrcy na wielbłądach dotarli do Betlejem. W niedzielę Palmową osioł pomógł Chrystusowi wjechać do Jerozolimy. Kogut obudził sumienie świętego Piotra, gdy ten trzy razy się go zaparł. A sam Pan Jezus stał się barankiem paschalnym, składającym ofiarę na drzewie krzyża. Jeśli są tu maturzyści, to mogą z pamięci wymienić, że Pan Bóg stworzył owady, ryby, płazy, gady, ptaki i ssaki. A w Piśmie Świętym spotykamy też takie zwierzęta jak skorpion, szarańcza, owca, baranek, wróble, wielbłąd, wąż, gołąb i jeszcze inne. Gatunków zwierząt jest kilkanaście milionów. My znamy dwa miliony. Tak osobiście zetknęliśmy się z, z kilkudziesięcioma. To zazwyczaj przydomowy pies, kotek, rybki w akwarium, ptaki w klatce, zwierzęta hodowlane, inne ciekawe gatunki w warszawskim zoo na Pradze. To dzięki zwierzętom mamy kotlet schabowy, befsztyk wołowy, dobry rosół. Ale trzeba być bardzo pokornym wobec świata zwierząt, bo one w pewnych względach nas zdecydowanie przewyższają. Nikt z nas, nawet pan organista, nie potrafi zaśpiewać tak jak słowik. Nikt nie posiada skrzydeł, które by go niosły tak wysoko jak orła. Nikt nie posiada siły konia, mimo że my jemy mięso, a koń tylko owies. Nikt nie posiada takiej orientacji w przestrzeni jak ptaki, które bez nawigacji wędrują jesienią i wiosną setki kilometrów. Nikt nie ma takich oczu jak oczy sowy, które widzą w nocy. I żaden COVID nie zabierze psom zmysłu powonienia, który jest lepiej rozwinięty niż u ludzi.
i wykorzystywany w policji. Policyjne psy są wyposażone w pamięć węchową, która pozwala łatwiej rozeznać właściciela i domowników, odkrywa nieprzyjaciół i wrogów i pomaga orientować się w przestrzeni. Od zwierząt, jako naszych przyjaciół w samotności, można się wiele uczyć. Czego? Na przykład wierności, bo one nie robią skoków w bok i nie zdradzają swojej drugiej połowy. Odpowiedzialności za dom, za potomstwo, za swoją zwierzącą rodzinę. Szczerości. Zwierzęta nawet w epidemii nie zakładają masek, nie potrafią być dwulicowe, są zawsze prawdziwe i zawsze wracają do domu, bo ten dom kochają. Wreszcie zwierzęta uczą nas pokory. Koń przez całe lata potrafi służyć człowiekowi swoją siłą i grzbietem. Nie buntuje się, służy, by ludziom ułatwić życie. I wreszcie wierność wobec ludzi. Pies to najwierniejszy przyjaciel człowieka, bo bywa, że gdy umrze jego właściciel, to tęskni, a zdarzyło się, że i z tej tęsknoty zdycha. Ale oprócz zwierząt Pan Jezus w swej samotności na pustyni miał też inne wsparcie. Pochodziło od aniołów. Aniołowie usługiwali Mu. Człowiek ma swojego opiekuna, ochroniarza duszy i ciała, anioła stróża. Jeżeli, drodzy, teraz na mnie patrzycie, to widzicie tylko księdza, który głosi to kazanie, a Pan Bóg widzi dwie osoby. Obok mnie widzi osobę mojego anioła stróża, który tu jest i pilnuje, żeby z tego kazania był jakiś pożytek. Święty Tomasz z Akwinu przypomina, że pragnienie przychodzenia nam z pomocą jest u anioła większe, niż możemy się tego spodziewać. Dlatego do aniołów trzeba wołać. Nie tak głośno jak ja, bo oni nie mają problemów ze słuchem.
Ale po prostu mówić: Aniele Boży, stróżu mój. A kiedy mamy pokusy, trudności, kiedy czujemy jakieś ataki zła na siebie i innych, to wołamy: Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Tego uczy nas ojciec Pio, Faustyna i wielu, wielu innych. Pewien Irlandczyk wszystkie swoje sprawy załatwiał z aniołami. Zapraszał anioła stróża na spotkania rodzinne i biznesowe. Gdy otwierał drzwi gabinetu, najpierw przepuszczał swojego anioła stróża, a potem sam wchodził. A kiedy jechał samochodem samemu, na siedzeniu obok nie kładł ani kurtki, ani teczki, ani jakichkolwiek innych rzeczy. Na pytanie dlaczego, mówi, bo tu siedzi mój anioł stróż. On się mną opiekuje. I nieraz wracał zmęczony po całym dniu pracy, prowadziła go jakaś niewidzialna ręka. Warto tak traktować naszą relację z aniołami. Dobrze, że w tej parafii, drodzy, czcicie świętego Michała. Buduje się, kiedy słyszę tą modlitwę. My jako Michalici staramy się szerzyć kult świętego Michała, rozpowszechniać jego szkaplerz. Dziesiątki ludzi dzisiaj w walce z epidemią używa kamieni z Gargano. Ktoś nieraz mówi, jakie właściwości ma ten kamień. To nie amulet, nie talizman, ale trzeba się modlić do świętego Michała. Bywa, że ktoś go montuje w drzwiach jako taki wizjer, żeby go chroniło od zła. Nieraz egzorcyści używają tych kamieni. To taka pozostałość z Gargano, która może dzisiaj na nowo zyskuje jakąś sławę, ale najważniejsza jest wiara i modlitwa. Pamiętam, jak Jan Paweł drugi mówił: wy, Michalici, szerzcie kult świętego Michała, odmawiajcie tą modlitwę często i uczcie jej innych, bo ona ma wielką moc. I tymi słowami w przededniu rocznicy śmierci papieża kończę te rekolekcje. Dlatego, spełniając jego testament, powstańmy teraz i wołajmy do świętego Michała.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.